Jeszcze się nada.
Nadanie, odebranie, InPost.
Grał pan.
Po prostu graliśmy najlepiej, jak potrafiliśmy, wierzyliśmy w to, że potrafimy się podnieść. Mieliśmy 10 dni, aby popracować nad naszą jakością siatkarską w porównaniu do finału Mistrzostw Polski. Zrobiliśmy to, wzięliśmy się w garść, popracowaliśmy, zagraliśmy dzisiaj dużo lepiej i udało się wygrać. Chociaż ten mecz był tak dramatyczny, że ciężko, nie pamiętam, co się dokładnie działo, pamiętam te piłki meczowe, których nie udało nam się kończyć, chociaż słyszałem, że w czwartym secie Bartek będą zaatakował po bloku Bena. I nie wzięliśmy wtedy challenge'u, więc super, że udało się zamknąć to w 5 setach. No mecz legendarny, mecz, którego nie zapomnę, trzeci puchar dla Kędzierzyna. Cóż mogę więcej powiedzieć, jestem bardzo szczęśliwy.
Pana też trzeci, to jakiś szczególny, czy ten pierwszy szczególny?
Proszę pana, co to jest za pytanie?
No jest, no.
Każdy jest szczególny, ten smakuje chyba najlepiej z tych wszystkich, powiedzmy tak. Tym bardziej, że był to zdecydowanie najtrudniejszy mecz, jaki mieliśmy w finale Ligi Mistrzów w tych 3 latach.
Ta hala Alpitour to jest chyba twoja szczęśliwa hala. Byłeś jedyny, który tu złotko zdobył na mundialu, teraz złotko Ligi Mistrzów.
Dokładnie, tą halę wspominałem bardzo dobrze, dobrze mi się tu grało, chociaż nie grałem zbyt wiele w tych mistrzostwach, ale cieszę się, że po raz kolejny hala w Turynie i to miasto przynosi mi szczęście i złoty medal Ligi Mistrzów dla Zaksy.
Graliście w Turynie, ale prawie jak w domu, bo chyba kibice dopisali i dali wam wsparcie.
Dokładnie, byli kibice z obu stron, bardzo dziękujemy kibicom Jastrzębskiego Węgla, którzy byli licznie, także tworzyli świetną atmosferę, ale osobny chapeau bas należy się tym kibicom, którzy tutaj są. W niesamowitej ilości, niesamowicie głośno, oni dawali nam siłę w tych trudnych momentach dzisiaj.
Dzięki.
Dziękuję.
Jeszcze się nada.
Nadanie, odebranie, InPost.